No siema, z tej strony MICHI N dwa tysiące i dzisiaj będzie pierwszy odcinek na moim kanale, ale y, z Brawl Stars. Wcześniej nie nagrywałem na kanałach ale, y, wcześniejszych, ale no teraz raczej już będę częściej. I to będzie odcinek z Brawl Stars, będzie jakiś opening, może zagramy trochę, no ale, ale chyba nie jestem pewien. Ale dobrze, to zaczynamy. I na jaką pierwszą skrzynkę otworzę normalnie darmową skrzynkę, która jest w sklepie. czternaście monet, Poco oraz Rico. Dalej będę otwierał małe skrzynki Brawl Boxy. Tutaj, tutaj Nita, Poco. Dalej Jessie, Dynamike. Ło, lag. Dobra, y, monety, Colt oraz Jessie. Jeden bilet na wydarzenie. Monety, El Primo oraz Dynamike i trzy klejnoty. Więc bardzo się cieszę. Dalej to będzie monety, Brock oraz Shelly, Rosa i Shelly. Jeden bilet na wydarzenie. Dobra, dalej Poco i Colt. No, El Primo oraz Barley. No raczej nie będzie nowej postaci. Brock oraz Colt. Znaczy odwrotnie. <laughs> Dynamike oraz Rosa. Dobra, dalej Barley i Brock. No sto procent nie będzie tutaj nowej postaci. Ale się nie dziwię, mam trochę pecha. Ym, o! A jednak. O ja, Penny. Tak? Penny! O kurde, dostałam Penny, ale się cieszę. No nieźle, no. Sorry za cięcie, ale po prostu nie mogę uwierzyć troszeczkę, że dostałem tą Penny. Ale dobra, dobra, otwieramy dalej. Bull oraz Nita. Nie myślałam, że... O, i bilety na wydarzenie razy dwa. No naprawdę ja nie myślałem, że tutaj dam radę to dostać. Dobra, ym, tutaj do... wezmę... Albo dobra, na początek. Czekajcie, zobaczę co w sklepie. A, to te będzie. O, sorry. Dobra, ym, na razie dwa big boxy, a później te z Alei Pucharków. Mamy o to, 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 to i zaraz będę miał bo, więc bardzo się cieszę. Dobra, dwa big boxy. Nic nie dostałem. Poco oraz Dynamike, jej. I dalej monety, Dynamike, Bull i Poco. I jeden bilet na wydarzenie, więc teraz zrobię punkty mocy. Myślę, że na razie dodam chyba do Penny.
No chyba. Albo dobra, to Penny na razie. Boom. sto, sto pięćdziesiąt, nieźle. Jej. pięćdziesiąt, teraz ta. O, skrzynkę, o, El Primo oraz Poco i trzy klejnoty. Dobra, sto pięćdziesiąt y, hajsu. Dalej skrzynka zadymiarza. Shelly i Poco. dwadzieścia pięć punktów mocy. Raczej myślę, że dam dla Ros, do Rosy. No mam i teraz pięćdziesiąt końców. Jeszcze mam opening w Clash Royale, więc coś, coś jeszcze będzie. To zaraz się widzimy, nara. Dobra, właśnie włączam Clasha i jak mi się włączy, to do was ym, no znowu cięcie, sorry. No, no trochę musiałem czekać, nie żeby coś. Dobra, ja mam na razie dwa silver chesty, wiem, słabo. Collect, czyli wooden chest. Tu jeszcze mam y, pięć epików i legendary chest, więc bardzo fajnie. I tu jeszcze jakieś skrzynki małe. Nie będzie duży opening, ale będzie zawsze. O kurde. Czekajcie, bo, zapomni bo zapomniałem, że jak włącza się sklep, to bar po paru minutach, no to bardzo długo trzeba czekać. Tu jeszcze Golden Chest za free oraz Epic Chest, więc na razie zacznę od najsłabszej skrzynki, czyli Wooden Chest, Gemy, Arrowsy i Giant. Dobra, teraz dwa Silver Chesty. <laughs> Muszkieterka oraz Mortar. Dalej Goldy oraz Szkieletonki i Mega Minion. A właśnie, jeszcze będzie pięć Crown Chestów do otworzenia. No więc teraz Golden Chest za free bierzemy Gold, Giant Snowball, Knight, Barbarzyńcy oraz trzy muszkieterki. No nieźle. Yy, dobra, teraz bierzemy sobie Epic Chesta za dziesięć tysięcy. Ba, boom. X-Bow razy jeden, Freeze razy dwa, Goblin Barrel razy sześć i błagam, kurde, nie, nie dostałem Executionera, bardzo chciałbym. Na razie to jest mój deck dwa na dwa, to znaczy to jeden na jeden, na razie gram też dwa na dwa, ale to jest yy, mój deck dwa na dwa, tak normalnie, typowo, a to jest jeden na jeden, więc dobra, teraz wez-, weźmiemy może albo pięć epików. Błagam, Executioner. Kurde, Wallbreakersy, słabo, ale dobra. Teraz Golden Chest razy jeden gold, gemy, Ice Spirit, Royal Recruits, o, guardsy, trzy muszkieterki. Dobra, to nice. I teraz jeszcze dalej gold, gemy, batsy, barbariansy, arrowsy oraz rakieta. Dobra, dalej. Goldy, gems, skeletons, Royal Hogs, Bomber i Battle Ram. Dalej. Jeszcze dwa crown chesty, ale to już... No, zaraz będzie koniec openingu, ale się nie dziwię. Mały zrobiłem, ale jakiś tam był. Bomber, Elite Barbarians, Skeletons oraz Earthquake. No dobra, teraz Climb, ostatni crown chest. Ju, kurde, prawie. Dobra, teraz ostatnia skrzynka, czyli w sumie... A nie, jeszcze tutaj będzie, dobra. To i Legend... Kurde, to nie tutaj, sorry. Tutaj Legendary Chest i otwieramy. Boom. Tu, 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 tu. Uwaga. Miner. O kurde. No dobra, może być. No, no to bardzo się cieszę. W ogóle polecam wam dojść do klanu Polska Pro Team. Dobra, widzicie, bardzo się cieszę, że oglądaliście. Dajcie lajka. W ogóle z tego openingu najbardziej się cieszę. Z Penny, z Brawl Stars. No i nawet i Miner trochę się cieszę. Tutaj gdzieś miałem go. O, tutaj. Mogę go ulepszyć, ale nie będę. No to dobra, pa ziomeczki. Do zobaczenia w następnym odcinku.